Nowe punkty handlowo-gastronomiczne miałyby powstać przy głównej promenadzie wzdłuż ulicy Rodziewiczówny.
Tam wyznaczyliśmy do trzydziestu nawet pięciu punktów handlowych. Będą to punkty handlowe zarówno przeznaczone dla gastronomii, jak i dla sprzedaży produktów pamiątek regionalnych. Ta procedura przedłużała się, ale jest to efekt wielomiesięcznych negocjacji najpierw z konserwatorem zabytków wojewódzkich, a później z instytucją, która ma naprawdę ogromny wpływ na to, jak te miejscowe plany w pasie nadmorskim są uchwalane, a mam tu konkretnie na myśli Urząd Morski w Szczecinie.
W przetargu na wydzierżawienie miejsc pod punkty handlowo-gastronomiczne mogą wziąć udział nie tylko sami kołobrzeżanie.
Nie jest to możliwe, aby ogłosić przetarg i w przetargu zapisać, że o te miejsca handlowe mogą się ubiegać tylko kołobrzeżanie. Przyznam szczerze, że ubolewam nad tym, bo chciałabym tworzyć miejsca pracy dla mieszkańców Kołobrzegu, natomiast my musimy poruszać się w prawnych ramach i, i po prostu przepisy prawa są dla nas bardzo ważne. No inaczej zostałoby to natychmiast, natychmiast to postępowanie zaskarżone i, i w konsekwencji mogłoby być unieważnione, a raczej na pewno byłoby unieważnione.
Przetargi zostaną ogłoszone po zakończonej procedurze planistycznej.
Czyli, tak jak powiedziałam, na najbliższej sesji Rady Miasta będzie uchwalony prawdopodobnie miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Tu swój głos mają radni, więc to od radnych będzie zależało, czy ten plan zostanie uchwalony, czy też nie zostanie uchwalony.
Równocześnie ma zostać ogłoszony konkurs architektoniczny na przygotowanie koncepcji i projektu wykonawczego punktów handlowo-gastronomicznych. Konkurs ma być rozstrzygnięty do końca czerwca.
Więc później już wtedy, kiedy będziemy ogłaszali przetarg, to w przetargu będzie zapisane, że właśnie te punkty sprzedaży, czy też punkty gastronomiczne będą miały taki, będą musiały zachować taki, a nie inny wygląd. No i myślę, że jesienią po sezonie letnim ogłosimy przetarg, bo jeszcze przed nami cała procedura wydzielenia tych działek. To jest też procedura czasochłonna, tak myślę, że około dwóch, trzech miesięcy ona zajmie. Więc no wszystko wskazuje na to, że w ostatnim kwartale tego roku zostanie ogłoszony przetarg.
Umowy na nowe punkty handlowo-gastronomiczne w strefie uzdrowiskowej mają zostać podpisane na dziewięć lat. Zaczną funkcjonować najprawdopodobniej w sezonie letnim przyszłego roku.